Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West. Jesteśmy w połowie misji w Pieśni Rzeki. Wspięliśmy się tutaj na tą wysoką górę, jakimś cudem się udało. I musimy dostać się na krętą, do krętej jamy, żeby zdobyć jakieś szczęki z... nie z gromoszczęków, tylko wielkoszczęków chyba. I przez to troszeczkę tej misji się boję, bo te maszyny były dość trudne, jak pamiętam. Ale może aż tak źle nie będzie, może jakoś po cichu uda się coś zrobić. Chociaż po cichu chyba nie da się odczepić części z maszyny, chyba że będzie polegało to na tym, że będę musiał zebrać jakieś rzeczy, które one tam gdzieś wypuszczają.
I tu i one. To, co wyrzucają, to pewnie łupiny, których potrzebuje Q. Wygląda na to, że można je po prostu wziąć, jak spadną na ziemię.
No dobra.
Jeśli będę cicho, powinnam zebrać je niepostrzeżenie.
Okej, a gdzie są tu? O, o to chodzi, dobra. Już tutaj widzę, o co chodzi. Co tam dostać mogę? To są te
Powinnam zmienić olej na coś innego.
wielkoszczęki całe. Coś wyrzucają po drodze. Może zajmijmy się tutaj jakimś nornikiem, który sobie tu skanuje trawę. Gdzie będziesz szedł, norniku? Wracasz tam, okej. A tu jest ten wielkoszczęk. No, no to po prostu to jest typowy hipopotam, nie? I wyrzuca jakieś rzeczy. A nornik sobie poszedł. Mogę iść za tobą? Czy nie mogę iść? Żeby zebrać rzeczy.
Mam.
Ile potrzebuję? Sześć. Sporo. Dobra, zajmijmy się tymi nornikami mimo wszystko najpierw. Jakieś dziwne kolory tutaj są. Przez to, że chyba w nocy tu jesteśmy. I troszeczkę mi się to nie podoba, no ale dobra. To sobie weźmiemy. A dlaczego my nie?
Hmm.
Czy ty mnie widzisz?
Mogę dominować norniki.
No możesz dominować norniki, ale nie chcemy go dominować. Sobie tego jeszcze zaznaczę. Bo w sumie mogę też. Mogę cię pokonać? Będziesz tu skanował? Ale chyba nie skanujesz mnie. Skanujesz mnie, kurde. Zobaczysz mnie? Na szczęście nie. Ciebie też sobie zaznaczę. Bo dlaczego mnie? Dobra, do Niku, gdzie idziesz? Idziesz gdzieś dalej tam. Spoko. Znowu sorry za mój głos, ale mam lekki katar, tak jak wcześniej mówiłem w poprzednim odcinku, nic się nie zmieniło. Dobra, jednego nornika pokonaliśmy, przy okazji sobie weźmy rzeczy z niego. O, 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 o. O, o. Tutaj wielkoszczęka nie chce atakować. No nie, no zobaczył mnie, no co za... Moment teraz nie będzie wyrzucał tych rzeczy. Muszę się uciekać w takim razie.
Żeby przestał mnie atakować ten wielkoszczęk. Dobra. Idziesz za mną? Czy nie? Szybki jest ten skubany ten wielkoszczęk. No tu jest jeden, tam jest jeszcze jeden chyba, nie? Tam daleko, daleko. Tu jeszcze Nordnik sobie stoi na wysepce. Dobra, wielkoszczęku, wracaj do wody, wracaj. Bo mi głównie chodzi o to.
Nie przyspieszę.
A czemu ci przyspieszę? No spokojnie, Ayloy, tu jesteś bezpieczny już w tej trawie. Teraz sobie wielkoszczęk wróci, mam nadzieję. I będziemy mogli sobie za nim chodzić i zbierać te rzeczy, które on wypuszcza, bo mamy dopiero jedną zebraną. Jeszcze tego Nordnika na środku bym jakoś spróbował pokonać. Jak to zrobić? Tam jest też kolejny Nordnik. No Nordników jest tutaj niestety sporo. Ale to nic. Dobra, bo wiem, że jak się turlamy, to nie wydajemy dźwięków za bardzo. Ten Nordnik gdzieś tam poszedł. Tu jest jeszcze jeden Nordnik. Muszę też sobie go oznaczyć. Mnie widzisz? Nie. Przestraszyłem się, ale nie. Dobra. Coś wyrzuciłeś. Tamten skanuje, ale może mnie nie będzie widział. Mogę to wziąć? Mogę. To chyba też mogę.
Ta mi się przyda.
Ej, w trawie jesteśmy. Spoko. To biorę. To biorę. Jeszcze jednej mi brakuje rzeczy. Czekam, aż zrobi kółko? No tak będzie chyba najlepiej. Najprościej. Dobra, poczekam, aż zrobi kółko. Dobra, chowaj się. Robię kółko, to jeszcze raz sobie w takim razie wejdziemy, bo on chyba rzeczywiście tutaj chodzi blisko.
Mogę dołączyć jeden z ptaków, jeśli potrafię.
Bo widzę, że to, co on wyrzuca, to po chwili gdzieś tam znika. Nie wiem, czy ja więcej nie będę tego chciał, bo może to się przydać później w przyszłości. Do tego. Spokojnie, tylko u ciebie przejdziemy. Może się to przydać do jakiejś tutaj rzeczy
To powinno starczyć. Lepiej wrócę z nimi do piór.
związanych z ulepszaniem czegoś, nie? Mogę coś jeszcze zdobyć? Nie, mam siedem. No dobra, to jedną sobie zostawiłem. Czy ja chcę pójść tutaj górą? Lepiej by było górą. Tylko czy mnie ktoś tutaj zaatakuje, czy nie? Dzień się robi, to jest drugi plus. Górą byłoby lepiej niż przez tą jaskinię. Też przez tą jaskinię już mamy drogę znaną. Jeszcze myślę. Dobra, chodźmy może naokoło, bo to jest pewnie pierwszy i ostatni raz, kiedy tu jesteśmy. Więc może sobie zwiedzimy przy okazji miejsce, w którym jesteśmy. Może jest tu jakaś taka tajna skrzynia, jakaś, nie wiem, z bronią czy z czymś. O, tam jest chyba ten drugi wielkoszczęk, więc też trzeba uważać, żeby mnie nie zobaczył.
Co my tu widzimy, jak tu wejdziemy na tą górę? Wow! Widzimy tutaj pół świata. Co tam jest przed nami? Co to jest? W którym miejscu patrzymy? Nie, tutaj to w takim razie widzimy albo tereny łowieckie, czy coś. Tu będzie... O, tu jest pieśń ziemi. Tu żyraf chodzi, widać go tam. Kurczę, no tego żyrafa widać. Fajnie zrobili twórcy. Okej, dobra, ale my tutaj nie chcemy się akurat udać. Chcę się udać chyba tędy. Tu jest ten drugi wielkoszczęk. O, to Nornik sobie chodzi. Cześć, Nornik. Do widzenia, Nornik. Dobry pomysł, że ja tutaj idę. Jeszcze się zastanawiam drugi raz. Dobra, no pójdę tędy i tutaj sobie skoczę i polecę tarczoskrzydłem w dół. Bo myślę, że nawet jak uda nam się zanieść te rzeczy, to ta misja się nie skończy. A jak już mnie tam widzieli. Wszyscy mnie tu widzą, uciekam stąd. Już, już, już. No spokojnie. Bo nawet jak, no rzeczywiście, jak tam dojdę i uda mi się zanieść te rzeczy, to nie zmienia faktu, że pewnie i tak będę odpierał te ataki tenaktów z nimi. Dobra, no to jesteśmy teraz tutaj. Że na spokojnie możemy zaraz użyć tarczoskrzydła i sobie zlecieć na dół, tak? Chyba tak. Nic tu więcej nie ma. No to lecimy. Uhu! Lecimy na dół. Powrotem do pieśni rzeki. Tutaj już jesteśmy i patrzcie. A, jak się udało. Pięknie. Trzeba było tutaj się dostać z góry i nam się to udało. Cześć, jesteśmy.
Mam, czego chciałeś.
Huh.
W samą porę. Znalazłaś może Vaasa?
E, przyniosłam jego nasiona.
Niestety, ale tak.
Oby to były ostatnie, które zasadzę.
Zasieje trzeba.
Teraz muszę przygotować broń.
Mam nadzieję, że wystarczy.
Musi wystarczyć.
Dostaniemy kopię takiej broni? Może jakiś dobry łuk? Ach, kolejni tenakci, albo tenaktowie. Twoja broń to co? Okej, dużo... Bo... Ile was tu jest? Dobra, zacznijmy może tym razem od tego. Jeszcze podpalają mnie. No ja wiem, że jestem w pieśni rzeki, ale...
Fajnie by było, gdyby te kaski pospadały im. Chociaż jak widzę, że jak trafiam w ten klatkę, to to trzeba byłoby dobrze trafić w klatkę. Brak amunicji. Rob amunicję, ona się trochę dłużej robi, też zapominam o tym. Dobra, to tego atakujmy szybciej. Mogę trzy strzały w sumie założyć, zapomniałem, że mam teraz tą umiejętność. No i tak te trzy strzały za dużo mi nie robią. Ale dobra, i co? No dawaj, dawaj. Cyk. Cyk, dobra. Tu ktoś jest blisko chyba. No dawaj go, Ayloy. Muszę na pewno sobie zainwestować w łuk, bo widzę, że mam brak amunicji. Muszę sobie zainwestować w łuk, bo widzę, że to nie będzie proste. Ty tam uciekasz. Jakim cudem jeszcze tam? Głowa! Dobra. Cyk. Najlepiej chyba robić tak, że tym słabszym łukiem ściągać im hełmy i tym mocniejszym dobijać, nie? Spoko. Dobra. No nie, to nie tak chciałem, ale dobra. Tak chciałem. No już, już, już. To jest nasz dom. Tu chyba ktoś mnie atakuje. Pięknie. Jeszcze? Co to za jeźdźcy? Sporo was tutaj. Ej, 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 ej. Wow, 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 wow. Spokojnie. Oczywiście na maszynach jeżdżą. Sylens, coś ty najlepszego narobił. Jak ja mam ich pokonać? Dobra, jednego mniej. Chociaż po nie. Wiecie, wiesz co ja bym chciał uzyskać z ciebie. Z ciebie bym chciał rogi. Ale nie wiem, czy to mi się uda. Uda się? Chyba udałoby się, jakbym amunicję miał. To bym chciał... Ojejku, nie trafiłem. No pewnie, jak on tak się kręci tym ogonem. Jak ja mam trafić w niego? Nie ma szans. Dobra, udało się. Ktoś tu strzela do mnie? Strzela. Skubany. Uspokój się, już, już. Ja się z maszynami biłem, a ty mi tu podchodzisz. Dobra. Weźmiemy sobie się troszeczkę uleczmy. Coś jeszcze? A jest ten chyszoszpon cały. Ojejku, nie trafiam w ogon. Nie trafiam w ogon, nie. Patrzcie, co za... Co za... Bo leży. Dobra, ogon odpadł. To fajne jest to, że jak się rzeczywiście położy, to wtedy jest prościej w niego trafić. Ktoś jeszcze tu został? Tu jeszcze dwóch kolegów.
Czemu w ogóle oni atakują? To jest dopiero ciekawe. Może mówił dokładnie ten Q, ale nie dosłuchałem go do końca. To jest nasz dom! A Ayloy tak pomaga tylko. Bo jak kiedyś będziemy protekto- e, rozmawiać z Tenaktami, to obawiam się wszyscy, że to może nam nie wyjść dzięki temu.
Dzieciaki potrafią jednak celnie mierzyć. Mimo to, to tobie zawdzięczamy zwycięstwo.
Proszę uprzejmie.
E, moje umiejętności nie miały z tym nic wspólnego, Q. Ja tylko coś przyniosłam.
Rozumiem, ale chcę ci coś dać.
Łuk.
Nam się przysłużył, więc i ty skorzystasz.
O!
Dziękuję, doceniam.
Uważaj na siebie.
Już się nie boicie się? To dostaliśmy łuk wyborowy Kłego. Łuk wyborowy Kłego. Wyborowy, czy to jest ten z tych? Yy, z tych silniejszych, tak? Łuk, wy, łuk wyborowy Kłego, a nasz łuk wyborowy yy, jest łuk wyborowy siedemdziesiąt pięć. Mhm. No może jakby go ulepszyć, to bym sobie ten, nawet go mógł nosić, tylko, tylko to jest zielony z drugiej strony. No nie wiem. Kwestia do przemyślenia. Co my chcemy zrobić? <laughs> Chcemy sobie tutaj popatrzyć, co wy tu ciekawego mieliście. A po, po pierwsze, a po drugie na pewno co bym chciał wziąć, to z tego chyżoszpona tą rzecz. Tą łapkę tutaj, o. To mi się na pewno przy-, to mi się na pewno przyda.
Ha, to dopiero znalezisko.
Okej, a, trochę punktów umiejętności, bo i za lewo... Jejku, kolejne punkty? Ile tych punktów umiejętności? Coś się chyba zbugowało. Tych punktów umiejętności raczej tyle nie mam. Osiągnięto poziom osiemnasty. Aha, no dobra. Za każdym razem, gdy wchodziłem do menu, to się po prostu resetowało ten napis. Okej, jak moje roślinki lecznicze tutaj rosną cały czas. Sobie zgarniemy... A nie, snajper. No dobra, chciałem roślinkę. Coś jeszcze tutaj by się przydało. Żadna nie rośnie. O, tu coś niebieskiego jest, to też sobie zgarniemy. Nawet skrzynia jest. O, to też były roślinki lecznicze. Kolco grzbiet został pokonany. Szkoda, że nie udało się z kolco grzbietu zebrać rzeczy do rzemiosła, no ale to nic. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Czy są tu jakieś misje? Tutaj już nie widzę. Jest stół. War-, czy warsztat? Czemu nie widziałem, że tam jest warsztat? No zaraz cofnę w takim. Tu też jest warsztat. Dobra, idziemy tu, bo tu jest jeszcze ognisko nieznane. Sobie to przy okazji odkryjemy. I co i z misji chyba nam zostanie tylko główna. To jest dwudziesty drugi level, to nie, wytrwała to wiadomo, że nie. Tutaj szukamy. To mamy zrobione, to mamy zrobione. No i jeszcze ewentualnie zostało... E, e, wiecie co zostało? Napad maszyn.
Okej, okej, dobra, no nie tak źle. Tutaj sobie pójdę po to, aby ulepszyć sobie zbroję, no bo pasowałoby, bo jednak tych obrażenia dużo dostaję ostatnimi czasy. Więc zbroja się na pewno przyda mocniejsza. No widzę, że to dość blisko tej pieśni rzeki. To schronienie. Chyba w tym schronieniu można zmieniać porę dnia, tak? No to na spokojnie, to nie będziemy jeszcze zmieniać. Gdzieś tu się... A tu można usiąść i zmienić porę dnia, ale to nie. Nie chcemy tego robić. Użyjemy warsztatu po to, aby ulepszyć sobie to. I patrzcie, to nam tu dużo nam zwiększa e, otrzymywanie, znaczy zmniejsza otrzymywanie obrażeń. Patrząc z tej strony, regeneracja skupienia. Dobra, i brakuje nam tutaj no jeszcze sporo rzeczy, bo główny obwód chyba chyża szpona. Tego nie mamy? Siatka wor worka kolcopyska. No to jeszcze trochę. Yy, co by się jeszcze przydało? No możemy ulepszyć sobie na przykład ten łuk, co dostaliśmy, Kłego. I on na przykład ma... I mamy materiały na to. Obrażenia ma siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt, a nasz siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt. Nie to. A nasz ma siedemdziesiąt pięć trzydzieści osiem. Czyli ma no, obrażenia może nie dużo większe, ale odrywanie dużo większe. osiemdziesiąt. Hmm. Nie wiem, czy jest sens zielone łuki. Gdyby to był niebieski, to może bym coś się zastanowił. Dobra. Patrząc na tę misję, no to chyba nam nie pozostaje nic innego jak misja główna, ale no nie chciałem zaczynać. A, wiecie co mi jeszcze zostało? To mi jeszcze zostało. Więc zrobimy sobie to. Tylko żeby się tutaj dostać, zastanawiam się, które ognisko będzie najlepsze. Z której strony do was pójść. Bo najlepsze rzeczywiście będzie z pieśni ziemi. I udać się tutaj naokoło. No, chyba tak zrobimy. Tylko gdzie jest ognisko? Tu. Do pieśni ziemi, czy z góry z terenów łowieckich? Nie, no z pieśni ziemi będzie szybciej. I lecimy zrobić jeszcze w takim razie tych obóz, obóz buntowników, a misję główną zostawimy sobie na kolejny odcinek, żeby nie łączyć pobocznych z głównymi. Dobra, dzień dobry. O, plotki. Może na jakieś misję jeszcze dowiemy. I dalej tutaj śpiewają, no bo chór się zebrał, ma parę dni tak użyć.
Cudzoziemko,
Co mi powiesz tym razem?
Bądź czujna, jeśli zmierzasz na południowy zachód od Pieśni Ziemi. Kręcą się tam buntownicy i
No i tam właśnie idziemy.
nasi zwiadowcy wciąż leczą sferami.
Zapamiętam to.
Tam się chcemy udać. Dobrzy są, ty, dobrzy są ci plotkarze, bo,
Utaru przydałaby się pomoc w walce z buntownikami.
bo nam właśnie mówią, mówią o takich rzeczach, nie? Yy, jest tu nawet zadanie, więc to zadanie sobie zaznaczymy.
No to mam odznaczone, więc możemy sobie udać się
Właśnie o tobie myślałam.
to zrobić to zadanie. Spotkaj się z Varlem, to nie, to jeszcze nie. Na spokojnie, żebym tego nie zaczął, ale to chyba jest wyżej, tam chyba. Więc na spokojnie się tam udamy. Gdzie to jest wyjście? Gdzie macie gdzieś wyjście? Co się stało? Myślałem, że mi gra... Czemu mi gra się zawiesiła? Pierwszy raz mi się zdarzyło. Się wystraszyłem, że ten... Zapisu nie zrobiłem. O, idziemy, idziemy tędy. Przez to ognisko i tutaj sobie zrobimy zapis. Uhu. Żeby gdyby coś, gdyby mnie wywaliło, bo ja przeważnie zapisuję grę, gdy kończę odcinek, ale może muszę wrócić do tego nawyku, żeby zapisywać też grę w trakcie odcinka. Byłoby to prościej, przyjemniej i milej. Bo gdyby mnie rzeczywiście grę wywaliło, to, to wiadomo, że szkoda postępów. Bo jest ognisko, sobie skorzystamy. To wiem, że mogę korzystać z szybkiej podróży między ogniskami za darmo. To jest też usprawnienie. No i cóż, no i chyba musimy tych buntowników jakoś pokonać. Dobrze.
Buntownicy. Słyszałam, że są w pobliżu. Najlepiej będzie zabić ich dowódcę.
Tak, no najlepiej jest tak zrobić, żeby podejść do dowódcy i go pokonać, ale to nie jest prosto się tam przedostać.
Aha, czas wyciągnąć amunicję porażającą.
Tutaj, tutaj jest, no sporo ich. Najgorsze jest to, to już mówiłem parę razy, że oni mają te kurcze hełmy, kaski. Czy jak zwał, tak zwał. Nie mogę tam tego zaznaczyć. Mogę, ale tego mogę zaznaczyć. A podejdźmy bliżej, bo tutaj nie oprócz jednej maszyny to nikogo nie widzę więcej. Tam jest jeszcze gościu zaznaczony. Oj, jedzie ten na maszynie. Szkoda, że na maszynie tych zwierzątek nie mogę pokonać. Okej, dobra. Tu jest ktoś. Znaczy mogę pokonać, ale że nie mogę po cichu ich pokonać. To by mi o wiele pomogło. Gdzie może być wódz? A, nie ma, w ogóle, w ogóle nie pojawia się znacznik, że mogę coś zrobić. Jest też jakiś śmigacz kolejny. Tam jest skrzynia z zapasami. Czy jest szansa jakoś to się do was dostać?
Mają tu maszyny. Mogłabym je zdominować i uwolnić. Narobić zamieszania.
Aha, no w sumie tak. Też dobry pomysł, żeby podejść sobie do maszyny i ją zdominować. Nikt mnie nie widzi? Że nie. To celesny cios. Ale ty możesz zdominować tą maszynę chyba, nie? No jest pokazane tylko bez...
Mają ładny widok na pieśń ziemi. Buntownicy Obserwują Utaru.
To jest migacz buntowników. Migacz buntowników, to chyba chodzi o to. O, to jest chyba szefciu, szefunio. Tak jest, chodzi o to, że chyba nie mogę jej pokonać. Znaczy nie mogę jej zdominować, bo to jest yy, maszyna buntowników. Ale mogę zrobić tak, no i tyle.
Widzieliście to?
Nikt nic nie widział. Nikt nic nie widział. O, to jest kolejna osoba, której nie widziałem. Maszyna po prostu sobie wyłączyła się. Nie wchodźcie w trawę.
Hm. Jestem już tylko ja, co?
Nie, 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 jest, nie tylko ty. Jeszcze sporo tutaj jest osób. Nie idź w trawę. Okej, okej. Gdzie ten szef?
Ciężki pancerz ten żołnierz tutaj dowodzi.
Tu jest dowódca, jest. Dowódca buntowników. Ma nie ma szans. On tu pójdzie w ogóle. O, chodź tu, chodź, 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 chodź. Ojejku, aż tak nie chodź. Dobra, żartowałem.
Tak? A co tam Mam przy sobie pakietki.
Po tobie? Ojejku. Dobra, uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Uciekajmy. No bo mi cały czas mnie tutaj chcą ale bić, ale... Ojejku. Uspokój się. Uspokój się. Gdzie ty jesteś? Jeszcze mnie podpala. Dobra, ojejku, tutaj wszyscy stoją. Ale ty mnie nie widzisz, nie? Strzelasz po prostu w to miejsce tylko. Dobra, zastanawiam się. Zabij buntowników, co nie przeszukaj dowódcę posterunku. Jeszcze do tego dowódcę musiałbym przeszukać. Dobra, weźmy sobie ten szybszy łuk. Mam osiem strzał, dobra. Tu mam jedenaście, to sobie doróbmy strzały. Już nie patrz, nie patrz. Tu nikogo nie ma. Ayloy właśnie uciekła. Dowódcy już nie macie, chciałem tylko wam powiedzieć. Dobra, jedna czwarta. O nie, oni tu idą wszyscy.
Będziesz dalej gadać?
I tu wszyscy idą. Ten przeszukuje, a ci idą.
Ostatnio byli koło tej kępy trawy. Idź i sprawdź tam. Tylko dokładnie.
Dobra, ten gościu uciekł. I się cały czas tu kręcą. A połowa czasu. No długo to niestety mija. Ale poczekamy.
Teraz spokojnie.
Okej, dobra, ci przestali, znaczy ten przestał już się interesować. To ten, ten i ten na wieży. Ten na wieży jest najgorszy, bo mnie tu może widzieć, nie? Skubany snajper buntowników. Dobra, jedna czwarta czasu. Dobra, jedna trzecia czasu. Jedna czwarta czasu, już, już. Spokojnie, wracajcie na swoje pozycje. Nikt wam tu nic złego nie robi. No mógłbym ich pokonać, ale po co, jak już jest szef zniszczony, więc tylko go wystarczy przeszukać i, i możemy stąd iść. Chociaż może coś ciekawego, bo w skrzyniach mieli, nie?
To nic. Dobra, zaczekamy, aż przestaną się mną interesować chłopaki. W sumie dziewczyny. No już, już, już. Wracajcie.
Nie znajdziemy.
Dobra, wracajcie na pozycję. Jedziesz tam, jedziesz tam. Ja sobie tu podejdę bliżej. Ten śmigacz się tu jeszcze...
To się nie może powtórzyć.
Śmigacz się tu zablokował jeszcze. No normalnie. Tu jedziesz? Mam nadzieję, że nie. Okej, i tutaj do szefa, tylko ty tu jedziesz. No jedź, jedź. Czekam, aż zawrócisz sobie tutaj.
Pilnować przedpola. Oni wrócą.
Nikt tu nie wróci. Ja tylko idę do szefa. <laughs> No, już, już, już. Jedź sobie tutaj na tym śmigaczu. Twoje,
Prąd wyrządzi dużo szkód.
twoje tempo jest zabójcze, no ale dobra, na szczęście. Wracaj, wracaj.
Żadnego obijania się.
Okej, ta idzie z powrotem. Ten też tu idzie. Więc myślę, że możemy sobie tutaj wejść. Gdzie ten yy, przywódca padł. Przywódca. I mamy.
Rakietki Tenaktów. Później wymyślę, co z nimi zrobić.
Tam jest niewielka skrzynia.
Bez przywódcy buntownicy powinni stąd odejść. Mogę też zająć się nimi od razu. Tak czy siak sprawa załatwiona.
Masz pewność, że nie chcesz czekać, aż ona wyjdzie?
Aha. Dobra. Mogę wziąć działko i wszystkich tutaj spróbować pokonać. Bo tam jest tylko niewielka skrzynia z zapasami, nic więcej tu nie widzę. Tu? Przeciętna skrzynia z zapasami. Wziąć działko i spróbować? Zastanawiam się. Ej, mogę cię pokonać, maszyno? Mogę. <laughs> Zastanawiam się, czy tu jeszcze pokonać wszystkich, czy nie.
To była kwestia czasu.
Chyba tutaj jest gościu.
Mamy trupa! Ktokolwiek coś widział?
Nie, on ma hełm. O nie, to nie będzie takie proste, jak mi się wydawało. Chyba że już jest po hełmie. Kurczę, fajnie byłoby ich pokonać, bo bym sobie skrzynki tutaj pozbierał. Przynajmniej zawartość skrzynek. Widzisz mnie? Nie, nie widzisz mnie chyba.
Moja wina, nie wiem, co we mnie wstąpiło. Spocznij!
Dobra. Nie macie hełmów, więc z wami to jest spoko, żeby was pokonać. Ty sobie tam jeździsz, to to mi nie przeszkadzasz. Też już hełmu chyba nie masz, nie? Nie masz. Jakim cudem to ona jeszcze żyje?
Hej!
Zmienimy. Zmienimy sobie łuk na lepszy.
Gdzie masz głowę? Jest. Dobra, nie masz głowy. Ty co? Ejku, kolejna tu przyszła. No normalnie. Pokonać tu wszystkich po cichu. Czemu mój łuk nie pokonuje ich na strzała? To jest dopiero dobre pytanie. Ale to nic, dobra. Już jak zacząłem walczyć, to próbujemy ich pokonać. Jeszcze chyba tylko jeden został, nie? Ten żołnierz buntowników, który... Dobra, spadaj. A tutaj Utaru próbuję uratować. O, spadłeś. O, jak mi przykro. Dobra, zaraz maszynę zniszczymy. Zostałeś chyba ty, nie? Tylko. Gdzie jesteś, cwaniaku? Cyk. Kurczę, jestem... Najgorsze, że mają te hełmy. Nawet jak trafiam w głowę, to... To się praktycznie nic im nie dzieje. Dobra, brak amunicji. Poczekaj, muszę sobie amunicję nową stworzyć. I cyk.
Ten posterunek nie będzie już przeszkadzać.
Dobra, przy okazji troszeczkę też doświadczenia zdobyliśmy. Chciałem tak, te skrzynie zobaczyć, gdzie one były. Tutaj jest, nie, to nie jest skrzynia, to jest jeździec buntowników, którego już nie ma. Skrzynia z zapasami. U góry tam chyba nic nie ma. Tu no w sumie mógłbym tarczą skrzydłem tutaj wlecieć i też wszystkich pokonać, ale o, to mnie bardziej interesuje. Nie, tu nic ciekawego nie ma. Po co ja tak tutaj kombinowałem, a tu? Też nic nie ma. No są jakieś niby rzeczy do kupienia, ale z drugiej strony...
Balista. Może się przydać w razie kłopotów.
Balista się może przydać? Mogłem coś nią zrobić? Teraz mi mówisz rzeczywiście. No dobra, ale nieważne. Udało się mimo wszystko i tak czy siak pokonać tych buntowników, więc myślę, że... Jakiś zapis? O, jest tu zapis. Żeby przy tym ognisku skończyć. O, tu jeszcze jest coś niebieskiego. Co tu jest? A, pewnie róg migacza, dobra. To nam tyle wystarczy. Nie chce mi się tam chodzić zbierać, bo nic ciekawego z nich raczej nie wypadło, więc na dzisiaj to już niestety wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do kolejnych odcinków, gdzie będziemy raczej robić już fabułę główną Horizon Forbidden West, więc zapraszam do komentowania, do subskrypcji, do łapkowania. No i tradycyjnie ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!